Siema, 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 ja jestem Ozzy!
A ja Gipsinator.
I będziemy kręcić filmiki pod tytułem Nieprofesjonalny Let's Play. Tak, ja to dobrze mówię, ty nie potrafisz. I będą się one ukazywać, ile nie wiem, razy w tygodniu. Będą się one ukazywać w tygodniu. Po prostu, nie? I ten teges, no... I w sumie tyle chcieliśmy wam powiedzieć. Zrób solo z kaktusem. I potem popisowy numer. O, kupi kaktus. Dobra, i teraz nasz popisowy numer. No zostaw! Dobra, już. Popisowy numer. Musimy znaleźć wolną przestrzeń. Co, jajco? Mamy nadzieję, że ten numer nie obrazi uczuć religijnych różnych osób. Gdzie tyle, no? On jest niższy. I on jest na trzy. No dobra jest, dobra jest. Jeden od dołu mu usuń. Co ty robisz? Dobry jest! Po lewej mu usuń. To jest dobrze, to ma być głowa! Ale on nie był na dwa. I, i to jest Jezusek!
Jak?
Dobra, i tym samym to już nie jest Jezusek. <laughs> I tym samym żegnamy się z wami. Ja byłem Ozzy.
A ja Gipsinator.